Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku z Mazur. Dzisiaj będzie park linowy, no i zaczynajmy. Przed wejściem na tą drabinkę trzeba było wykonać specjalne szkolenie. A tu już widać, jak wchodzę na drabinkę. Będziecie widzieć wszystkie przeszkody z tej trasy. Sorry za to, że nie było dawno odcinka. Mam nadzieję, że następny pojawi się szybciej. A po wejściu na tą drabinkę trzeba było przejść przez takie deski. A już po pierwszych przeszkodach czekała tyrolka. A później czekała jedna z trudniejszych przeszkód, na której były takie chwiejące się deski i opony. Po przejściu po tych deskach była taka jedna chyba z mniej ciekawych przeszkód, lecz mimo to wszystkie były fajne, czyli takie zwisające liny, po których trzeba było po prostu przejść, a na dole była jeszcze jedna, która zabezpieczała. Kolejna przeszkoda była nawet podobna do tej poprzedniej. Kolejna przeszkoda to lina, na której były takie kołki i trzeba było je omijać, bo się trzęsły i można było spaść, co zresztą raz zrobiłem na tej przeszkodzie. A ta przeszkoda jest lekko podobna do jednej z pierwszych, lecz deski są połączone i była ona trochę trudniejsza. Teraz najkrótsza przeszkoda na całej trasie. Polegała ona na tym, żeby za pomocą liny przeskoczyć na drugą platformę Dzium. Kolejna przeszkoda z deskami.
Już zbliżamy się do końca. Jak widać, przedostatnia chyba przeszkoda polega na tym, żeby przejść po takich słupkach wiszących. Na końcu już standardowo deski i opony oraz tyrolka.